Hej, cześć się mną wszystkim ludzie, z tej strony Rodak, a to jest znowu K S P. E, tak, miało być Hoax, ale Hoax mi coś nawala. Boże, żeby nie było tak jak z Crusaderem. E, no i dobra, co będziemy robić w dzisiejszym odcinku, który w ogóle nie miał się pojawić? E, tak. Jak zapewne pamiętacie, zabrakło nam jednej, jednej setnej punkta do, do mojej ulubionej yy, technologii. Fuck. A więc tak, zrobi-, dzisiaj to nadrobimy. Więc zbudujemy sobie, albo nie zbudujemy, po prostu load sub dwa. Tak. No. Perfekcyjnie. Tylko te tajemnicze G w liczbie dwa wsadzimy sobie tu. Tak. To chyba będzie lepsze rozwiązanie, chociaż who cares, co nie? Środek ciężkości jest jako taki, przyspieszenia też, to, to, to nie. No ale cóż, dobra. Dzisiaj nadrobimy ten jeden, jedną tysięczną punkta, nawet przez wylecenie, odczepienie się od wszystkiego i, i ten tego. I wylądowanie, to też zdobędziemy jakieś tam punkty. No i dobra. O, czekamy, aż się ten coś tam. <laughs> Ten coś tam. No i dobra. Spójrzmy sobie na mapie orbitalno. Jesteśmy tutaj. Zrobiłbym, wylądowałbym gdzieś tutaj, albo nie, tu. Yy, yy, wylądowałbym sobie tutaj i raport załogi przeprowadził. No i to da nam punkty, co nie? No dobra, więc startujemy. Znowu się trochę przechyla, no ale to, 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 to nic. Przy sześciu tysiącach metrów zrobimy delikatny zwód. Zwód, zakręt. Przechył. Eee, tak jak mi gra pozwoli. Dobra, mamy sześć tysięcy, próbujemy obracać. O, o, no, no, obróć się. Nie tak. Ale nawet pomogło. Dobra. Okej, spójrzmy na orbitę. Dobra.
Nie w tę stronę, nie w tę stronę. Planuję może jeszcze nawet zrobić orbitę. I znowu zapomniałem, żeby tutaj człon podczepić. Fucking. Eee... Dobra, lecimy jako tako. Czy zdobędziemy jakieś punkty nauki będąc tutaj? Tak. siedem. Dobra. Może jak dobędzie, wejdziemy w wyższe partie atmosfery, a raport załogi mogę? To same coś? Nie, nic. I dobra, jest wyższa partia atmosfery i widać gwiazdy, jej! Dobra, drugi pojemniczek z, z tajemniczym G. siedem punktów nauki. I raport załogi. A, nic. No cóż. Czy mamy już orbitę? Nie, ale się zbliżamy. Dobra. Tylko mamy trochę za mało paliwa. Dobra. Zaraz osiągniemy próżnię. Jak tylko to osiągniemy, to wyłączę pali-, paliwo. Ciąg. No i dobra. Zaraz się powinna włączyć muzyka. A orbita jest... No to nie jest orbita. Ale taka... Nie wiem, pół, pół orbita, można by tak powiedzieć. Dobra, jest muzyka, jesteśmy w kosmosie. Raport załogi. pięć punktów. Dziękuję bardzo. Ja pierdzielę. Nie to miałem kliknąć. Fuck. No ale nic. Fuck. Jednym słowem. Dobra. Jak widzicie, wszystko jest pięknie. Tam jest nasz statek. Znaczy człony. Dobra, zaczynamy już spadać. No.
Ciekawe, czy mogę jeszcze raz raport załogi? Nie. Yy, dobra. Dobra, wchodzimy już w atmosferę. Niestety bardzo ostro. Gdyż przez przypadek wcisnąłem spację i uruchomiłem człon następny. No ale to ja. Nie ma się czym martwić. A może jest? Nie wiem, czy kapsuła wytrzyma. Tym bardziej, że się jeszcze przechyla. Nie przechylaj się. O ja pierdzielę. To żem dojebał. No dobra. Jakoś tam... No nawet nie jest tak źle. No dobra. Możemy już odpalić spadochron. Co prawda nie wylądowaliśmy na yy, tej pustyni, która jest tu. Tu. Na drugiej stronie planety. No ale cóż. Też kilka punktów zdobyliśmy. A ja jestem z tego powodu bardzo zadowolony. Dobra. Eee, czy możemy przeprowadzić raport załogi? Tak. Półtora punkta. Dobra, a więc odzyskujemy. Dobra. Zdobyliśmy osiemnaście punktów nauki, przecinek jeden. Ha, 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 ha. Eee, no i dobra, widzę, że najbardziej opłacalne to była, to było właśnie mm, odzyskanie pojazdu, ale oprócz tego to e, tajemnicze gówno. No ale dobra. czterdzieści trzy przecinek jeden. Na pewno wynajdziemy sobie, wynajdziemy to i czy to jest nam potrzebne? To ma rozłączniki boczne, które są bardzo przydatne, ale tutaj, tutaj nie ma nic tak naprawdę, tylko silnik, który działa, ale silnik właśnie. Tutaj generalna konstrukcja, może byśmy sobie zatrzymali punkty, ale tutaj ma ro-, nie, no, rozłączniki nie są nam aż takie potrzebne. Za to silnik trochę już bardziej. Ale nie. Chyba będziemy oszczędzać punkty. Tutaj są takie małe silniczki, tutaj ta, zbiornik paliwa, o. Tutaj są łączniki. No to zatrzymamy sobie te punkty. Dobra. Spójrzmy, co otrzymaliśmy. Eee, właśnie te sepratrony, czyli takie malutkie silniczki.
E, mamy potężny dopalacz, ale ten dopalacz to... Patrzcie, on jest wielkości prawie naszego, naszej rakiety. To raczej szybko go nie użyjemy. No i poza tym to wszystko. A więc tak. O, i jeszcze lepszy silnik, tak. Więc od razu go wymienimy. Tak, tak. Tak. I tutaj co zapominam ciągle zrobić, tutaj zrobimy tak. I tutaj weźmiemy. Tak. Ja chyba źle zrobiłem. Najpierw, najpierw silnik. No. Najpierw silnik, a potem rozłącznik. Ale bym sobie narobił. Dobra. Więc teraz spróbujemy osiągnąć orbitę. Przynajmniej spróbujemy. Yy, I wiecie co? Zrobimy eksperyment z tymi Rokomaxami. Ja pierdzielę. Tylko tak, żeby te Rokomaxy jakoś odpadły. Tak normalnie. Przylepcie się! O, ta, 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 o, jest. No. Czarno to widzę. Ale spróbujemy, co nie? Tutaj separatrony jeszcze tak sobie strzelimy. Tak dla beki. No. I mamy naszą, naszego Suba trzy. Wygląda zacnie. Możemy startować. Spróbujemy osiągnąć orbitę. Jak się nie uda, trudno. Ale powinniśmy osiągnąć. Tym bardziej, że wcześniej byliśmy na dobrej drodze. Widzicie te, widzicie te Rokomaxy? Jebitne, tylko czemu wszystkie mają numer trzy? Who cares? A, tak, najpierw chyba z... albo nie, bo to nie. Dobra, tutaj... I tak, tak, jest dobrze. Okej. Jebadaya gotowy, startujemy. Ło skurwesyn! Coś nam jebło. Coś tak przeczuwałem, że tak się stanie. Jebitne. Ło skurwesyn. Zie. Zaiste. To było cudowne. Cztery tysiące punktów nauki. Raport załogi. Zero.
Ciekawe, czy dostanę punkty nauki za, kurde, raport za... Ty, no dostanę. Pff. I tutaj też. <laughs> To nie była aż taka wielka porażka. <laughs> Dostaliśmy punkty nauki. Ale to w jakim stylu? Ja? Pięć punktów nauki. Bitch, please. Umiecie lepiej? Kto umie lepiej? Nikt nie umie lepiej. Tak. Wypierdzielaj mi z tym. I dawaj mi te. Zrobimy tak, o. Nie, za, za, za małe, za małe. Za mało miejsca. Może tak? Tak. Teraz będzie rakieta miała przyspieszenie. To jest sub trzy. Sub trzy, Mark trzy, Mark dwa. Tak. Nie no, dobra, sub cztery. Sub trzy było kompletnym niewypałem. Tak. A mówiłem, że tak będzie. Yeah. Ale wy byście mnie pewnie prosili w komentarzach. Zrób Rokomaxem! Proszę! Walnęło całą rakietą. Mhm. Dobra. Tak. I lecim! Ja pizgam! Jak przechyla się rakieta, ja chcę koło zamachowe. Tak szybko się nagrzewa? Eee. Dobra. Trochę się przechyla, ale to nawet dobrze. Nieprawda. Eee... Aj, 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 aj. No, dobra. To ja tu A i D cały czas maszuję, żeby jakiś punkcik walnąć. Lel. Dobra, będę chodzić za, za punkcikiem. Gra uważa, że jestem debilem, dostosuje się. Uff. Uff. O Jezu! O Jezu! Jak osiągniemy orbitę, to zacznę klaskać. Ale najpierw musimy ją osiągnąć. No. O. Spacja i lecimy dalej. Dobra. Coś czuję, że tej orbity nie osiągniemy. Nie ma luja.
Lecimy poziomo. Dobra, mniejsza. Obserwacja tajemniczego G U. cztery dziesiąte punkta nauki. Raport załogi. Zero. W drugą stronę, bo tak to orbity nigdy nie osiągniemy. Spadam. Co ja teraz ćwiczę? Wznosz, wznosić to się wznoszę. Powoli. Ale co ja właśnie robię? Who cares? Who cares? Zaraz stracę paliwo całe. Kropka mnie oszukała, tak nigdy nie zdobędę orbity. Leć. Obserwacja tajemniczego G U. Idź mi z tym. To też zero. Lel. O, polecę jednak do kosmosu. No, to ja rozumiem. Mech. No i jest kosmos. Kulka mnie oszukała. Pamiętajcie, nigdy nie ufajcie kulkom. Zawsze mają coś za uchem. Dobra, teraz może maybe tajemniczego? Nie to. To. No, dziesięć punktów nauki. A teraz jak walniemy w ziemię, to będzie masakracja. Zero punktów nauki. Szkoda, że lecimy po nieoświetlonej stronie. Gówno widać. Widzę, że walimy w góry. Raport załogi. trzy i pół punkta. Wyślemy. Dobra. Widzicie, każdy lot ma swoje plusy. Minusy też. Wylądowaliśmy w górach. Jak pierdzielniemy o ziemię, to się nie wyrobimy chyba. O fucking. O fucking. Ja pierdolstein. Raport załogi. Zachowaj. Ja pierdzielę. Coś nam wybuchło. Jebadaya, jak się tam trzymasz? Nie!
Minuta ciszy dla poległego bohatera. Do widzenia.